Na początek poproszę Cię o opinię tej pierwszej tercji, no bo po kilku takich groźniejszych sytuacjach pod Waszą bramką, no udało Wam się wyprowadzić kilka kontrataków, kilka akcji i tą pierwszą tercję gdzieś chyba dobrze wspominacie.
Na pewno ta pierwsza tercja była najlepsza w naszym wykonaniu z tych trzech, myślę, że z tym się wszyscy zgodzą. Przede wszystkim najmniej kar tam robiliśmy głupich, niepotrzebnych, bo to zawsze wiadomo osłabia drużynę, kluczowi zawodnicy opadają z sił. No i co, pierwszą tercję byliśmy lepszym zespołem, tak dużo, dużo mieliśmy sytuacji bramkowych. Udało nam się dwie wykorzystać i dzięki temu też później mogliśmy się cieszyć ze zwycięstwa na koniec, więc na pewno ta pierwsza tercja była bardzo dobra w naszym wykonaniu.
Właśnie mówisz o karach. Czy to właśnie kary spowodowały, że w drugiej tercji Litwa gdzieś tam te straty odrabiała, czy bardziej jakaś, nie wiem, dekoncentracja z waszej strony?
Myślę, że kary były spowodowane dekoncentracją właśnie. Było kilka takich kar, które były tak naprawdę, można było dyskutować, czy powinny być, czy nie powinny. To jest zadanie sędziów, żeby oceniać, czy była kara. My jedyne, co może mogliśmy w takiej sytuacji robić, to bronić osłabienia. No ale wiadomo, jakaś taka dekoncentracja, może jakieś takie rozluźnienie przy wyniku 2-0, 3-0 na pewno nastąpiło. Te dwie bramki były tego dowodem, ale na szczęście tym się cechują dobre drużyny, że nawet z takich sytuacji potrafią wyjść zwycięsko, więc cieszę się, że udało nam się.
Kluczowy czynnik, dzięki któremu udało wam się dzisiaj wygrać?
Szczerze mówiąc, ciężko mi to teraz tak od razu po meczu powiedzieć. Wydaje mi się, że nie było jakiegoś jednego kluczowego czynniku. Przez większość meczu drużyna działała tak, jak miała. Bramkarz nam bardzo, bardzo pomógł, więc myślę, że wszystko zagrało po prostu na tyle, żebyśmy mogli wygrać.
Mhm. Jak w takim razie ocenisz ten mecz indywidualnie, z twojej perspektywy? No bo wszedłeś do drużyny i chyba tak wszedłeś bez kompleksów.
No, starałem się na pewno wejść bez kompleksów, bo tak naprawdę nikt tutaj nie dostał, żaden z chłopaków nie dostał powołania za darmo i jak ktoś się tu znajduje, to znaczy, że na to zasłużył. Starałem się udowodnić trenerowi, że zasłużyłem na to powołanie i mam nadzieję, że tych szans będę dostał więcej i więcej. Jedyne co mogę, to mogę sobie się starać na to sam zapracować. No, z indywidualnej perspektywy był troszkę stres, nie wiem, czy było widać, czy nie, ale na pewno zawsze przy debiutach jest stres, ale wydaje mi się, że nie było źle. Na pewno jest jeszcze bardzo dużo rzeczy, które bym chciał poprawić w swojej grze. Jeszcze też będziemy rozmawiali z trenerami odnośnie indywidualnie mojej gry i w każdym meczu będzie lepiej.
Mhm. Ten turniej służy też sztabowi szkoleniowemu, żeby sprawdzić sobie gdzieś tych właśnie młodych zawodników, jak na przykład ty.
Przez to, że jest tutaj taka duża grupa właśnie takich młodych zawodników, jest ci łatwiej wejść i zagrać ten pierwszy mecz?
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to też ma wpływ, zwłaszcza że niektórych chłopaków znam tutaj. Tak jak z Karolem Biłasem razem byliśmy na zgrupowaniu 20 w zeszłym roku na Mistrzostwach Świata. Niektórzy są z Nowego Targu, których też już spotkałem. I to na pewno ułatwia, jak się zna kogoś z tej drużyny, ale myślę, że tutaj jest taka dobra atmosfera i dobra drużyna, że nikt by nie miał problemu, żeby się tu zaaklimatyzować.
Mhm. Dochodzi do ciebie to, co jakby ogarniasz w tym sezonie, no bo debiut w czeskiej Ekstralidze, gol, teraz debiut w kadrze, to jest chyba taki sezon życia.
No, na pewno do tej pory tak, ale będę robił wszystko, żeby to wszystko jeszcze poprawiać. Na pewno jeszcze daleko mam od perfekcji, daleko mam od osiągnięcia swojego sufitu. No i jedyne, co mogę robić, to pracować nad tym, żeby dążyć do tego, żeby z każdym meczem, z każdym treningiem być lepszym i lepszym i będę się starał, żeby tak było, żeby to też było widać.
Mhm.